Początek rzeczywiście nie taki, jak wymarzyliśmy sobie, natomiast nie poddajemy się. Zmiana trenera, no tak to w sporcie jest, coś się wypala i ta zmiana jest konieczna, co nie znaczy, że trener był zły. No. Natomiast my walczymy dalej, próbujemy coś poprawić, troszkę może inaczej potrenować, troszkę inaczej zestawić, troszkę się wzmocnić kadrowo. Także będziemy walczyć, dopóki dopóki będziemy grali, dopóki będą szanse. Na pewno nie zrezygnujemy z tego, żeby o to miejsce gwarantujące pozostanie w lidze walczyć. Mecz z Jastrzębskim, no to pierwszy raz od nie pamiętam kiedy brakło biletów. Musieliśmy otwierać dodatkowe sektory, które normalnie nie są czynne. No ludzie chcą dobrej siatkówki, chcą zobaczyć gwiazdy i cieszy nas to bardzo, natomiast no, też muszą zrozumieć, że nam do tych gwiazd troszeczkę brakuje <laughs> i nie mogą liczyć, że my z nimi będziemy póki co wygrywać. Natomiast myślę, że sama gra pokazuje, że nie poddajemy się, tylko próbujemy walczyć. No oczywiście różnica poziomów jest, ale jeżeli jest gra, to zawsze jest dla kibiców atrakcja i myślę, że dalej będą przychodzić. Oczywiście na te mecze z większymi gwiazdami, tak ostatnio z Zaksą, przepraszam, z Resovią, znowu było prawie pełno hali. Natomiast no, mam nadzieję, że kiedyś dożyjemy czasów, że na nasz mecz, niezależnie z kim będziemy grali, też będzie pełna hala. Oby tak było kiedyś. Na razie walczymy o to, żeby się w tym najlepszym towarzystwie na świecie utrzymać. Grudzień jest dla nas bardzo miesiącem trudnym i ważnym, bo jeżeli w grudniu nie utrzymamy dystansu, nie zmniejszymy dystansu punktowego, to potem będzie już trudno nadgonić, bo wiadomo, że w grudniu już rozgrywamy 3 kolejki drugiej rundy. Więc tych meczy pod koniec będzie coraz mniej. No i mamy już jedno wzmocnienie. Jest dzisiaj to się dzieje, dzisiaj do nas dojeżdża <laughs> nowy zawodnik. W zasadzie mogę powiedzieć, bo kontrakt podpisany, jest to Konstantin Cupković, znany serbski internacjonał, naprawdę zawodnik z doświadczeniem i z najwyższej półki. No i mam nadzieję, że to będzie ten pierwszy impuls, który pozwoli nam troszeczkę ruszyć. Myślę, że on też pociągnie za sobą pozostałych chłopaków, którzy uwierzą, że z takim wzmocnieniem no jest to coś, co przeważy, że będziemy te niektóre sety, które mieliśmy na równo grane, w końcówkach przegrane, że będzie szansa, żeby to odwrócić na naszą stronę, zdobyć jakiś set, potem punkt, a potem i jakieś wygrane może i się przytrafią. Także, tak mówię, nastrój jest bojowy, walczymy no i zobaczymy, co z tego będzie. Na pewno do końca będziemy grali.